Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to kolejny odcinek z UwUFuFu. Yy, dzisiaj będzie jeden ranking prawdopodobnie tylko i będzie to ranking z najlepszymi zawodnikami Manchester United w historii. Jak widzicie, mamy tutaj sześćdziesiąt, sześćdziesiąt czterech zawodników i tylu też wybierzemy. Także klikamy play, ja tam za bardzo e, się nie rozwodziłem nad tym, jak tam wygląda y, ogółem ranking w ogóle. E, nieważne, w każdym razie jeszcze zanim zaczniemy, powiem, że mm, brać pod uwagę będziemy głównie e, tę, tą przygodę w Manchester United. E, tak powiedzmy w osiemdziesięciu procentach, a reszta to będzie, wie, wiecie, no e, jakby jego reszta kariery, ale głównie będzie to właśnie kariera w Manchesterze United. No i zaczynamy, mamy Cola i Ferdinanda. Ferdinand to są bardziej moje czasy, powiedzmy też, może wtedy nie byłem jakimś super, wiecie, prawdziwym fanem, bo to były gdzieś tam lata dwa tysiące, nie wiem, tam no cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, coś takiego. Yy, więc ja wtedy miałem tam z sześć lat, ale i tak wybieram Ferdinanda. Yy, no jest to legenda. Yy, no tutaj, szczerze mówiąc, mamy Irwina, którego nie kojarzę, i mamy Alexa Tellesa, który tak naprawdę w United jest nikim, w sensie, no jakby jest tam rok i teraz gra drugi sezon chyba i jakby no <laughs> nie pokazuje nic dużego, nie wygryzł Shawa bez formy, teraz wiadomo, Shaw jest lepszy, ale jeszcze jak y, Telles przychodził, to Shaw wcale, y, wcale nie był taki, takim pewnym zawodnikiem w składzie, więc wybieram Irwina, mimo że nie wiem kim jest, ale no chyba gorszym od Tellesa nie można być. Nie mówię, że jest zły, ale no po prostu wiecie, jak na tą skalę zawodników. E, tutaj Nemanja Vidić, podobną sytuację co do Ferdinanda, no legenda, ogromna legenda. Jeden z lepszych obrońców. No i Edwin van der Sar, van der Sar i Ole Gunnar Solskjaer. Fenomenalny zmiennik, gorszy już, gorszy już trochę trener. No i no, no tutaj Edwin, no to jest, to jest kot i wybieram go. No bo to naprawdę, no jest różnica. Carrick, według mnie bardzo niedoceniany zawodnik. Teraz jako trener zastępczy poradzi sobie naprawdę dobrze. Nie ukrywam, będę brać pod uwagę te właśnie przygody trenerskie zawodników też, mimo że mamy tutaj y, głównie o zawodnikach, ale też będę patrzeć jak, jak poradzi sobie jako trener, czy generalnie jako osoba i tak dalej, więc wybieram tutaj Carricka. <clears throat> No tutaj ciężki, kurczę, dlaczego taki wybór, dlaczego? No Cantona był genialny, no genialny był, naprawdę, ale Rooney też, no. No z bólem serca, ja bardzo lubiłem Cantonę, to jaki on był, jak czytałem różne historie, czy tak w książce yy, czytałem yy, Fergusona, książkę czytałem, o właśnie tam były różne wspominki z Cantoną, no to super gościu, nie, śmiesznie w ogóle, no ale Rooney jednak, ale szkoda, że tak szybko, szybko Cantona odpadł. Yy, dalej, kogo my tu mamy? Valencia i Rob Keane. No mimo że Valencia był naprawdę dobry, był rewelacyjny wręcz bym powiedział, jak na wiedzie. Nie był, no boże, dobra, rewelacyjny nie, nie był nie wiadomo kim, ale był solidnym zawodnikiem, no ale mimo to wszystko, no to Keane to jest jednak półka wyżej.
Lindelof, York, no to zdecydowanie York, mimo że niezbyt go kojarzę, mniej więcej wiem co i jak, ale no jednak, jednak York. Tutaj Bruno i Stam, nie kojarzę, kto to jest Stam, wiem, że Bruno jest genialny już teraz, mimo że to jest chyba jego trzeci sezon w United i to pierwszy to było pół roku tylko. No więc wybieram Bruno, no bo to, co on robił w United, nadal robi, to jest naprawdę spora rzecz. Martial, no genialny debiut, ważną bramkę zdobył, ale no tak to jednak nie pokazuje tego, co, co, co się liczyło, jak, jak ściągało go United, no a jednak Neville to jest legenda, więc wybieram Neville'a. Mm, Luke Shaw i Pogba, no mimo wszystko Pogba, chociaż nie wykorzystuje pełni potencjału swojego i pokazuje to właśnie takimi przebłyskami formy, to pokazuje, że no jeżeli on by utrzymał taką formę, to naprawdę to byłoby wow. Aaron Wan-Bissaka, Wan-Bissaka, ja to nagrywam, uwaga moi drodzy, w grudniu. dwudziestego grudzień, wy to pewnie oglądacie w marcu. Yy, no i na ten moment Aaron Wan-Bissaka jest fatalny. I on nigdy nie był rewelacyjny, więc wybieram Colemana, mimo że nie wiem, kto to jest. Yy, C R siedem, no, prosty wybór, wiadomo. Fellaini yy, i Ruud. Ruud? Czy to jest... Czy to jest ten Ruud, o którym myślę? Ale Fellaini, Fellaini to była legenda. I tego, <laughs> wiecie, to każdy wie. Musiałem sobie sprawdzić, czy to na pewno jest Ruud van Nistelrooy. No jest to Ruud van Nistelrooy, nie byłem pewien. Yy, wiadomo, no genialny napastnik, więc wybieram go, yy, ale po prostu nie byłem pewien. Yy, bo z twarzy jakby, no nie kojarzyłem tak w stu procentach. W stu procentach. No i tutaj yy, obecny zawodnik, De Gea, dobry bramkarz, no ale jednak yy, Char Chariton, znany szerzej jako Bobby Charlton, czyli no w sumie jeden z lepszych zawodników w historii, jeśli chodzi o Anglików, yy, ma na swoim koncie złotą piłkę, no więc tutaj prosty wybór, mimo że De Gea jest naprawdę dobry. Yy, tutaj chyba mimo wszystko Ashley Young, w sensie, kurde, Evans nie był nie wiadomo kim, tak samo jak nie wiadomo kim nie był Young. Yy, chociaż kurde, dobra, nie, bo to jest trochę sympatia. Yy, nie, dobra, wybieram Evansa, mimo wszystko. Mimo wszystko yy, Johnny, John, to był chyba Johnny Evans, nie pamiętam. Tutaj Scholes, prosty wybór. Tutaj, no, Smalling mimo wszystko. Yy, tu chyba Sheringham, aczkolwiek to też tak przez mgłę ich kojarzę. Yy, no, Bruce'a znam jako trenera, wiadomo, Steve Bruce, no genialnym trenerem to on nie jest, wiadomo, Newcastle między innymi.
A jak, kurczę, no Cavani, nie no wszystko, mimo wszystko Steve Bruce, bo jednak Cavani yy, nie grał długo i też nie jest nie wiadomo jak dobry, więc obecnie, bo ja generalnie szanuję mega Cavaniego. Tutaj Patrice Evra, ja go mega lubię. Mm, nie wiem, kim był ten pan po prawej, więc zbieram. No, na pewno miał dłuższą historię niż Varane, który zagrał na obecną chwilę nawet nie pół roku, więc wybieram Edwardsa, ale spokojnie, nie wiem, kto to jest, ale no mówię, no Varane dopiero przyszedł. No i tutaj Park był naprawdę dobrym zawodnikiem, ale mimo wszystko Marcus Rashford też za te swoje działania pozaboiskowe, przepchnę go, przepchnę go. E, mamy Sancho i Briana Robsona, no Sancho nie pokazuje za dużo, także Brian Robson. Schmeichel, no Schmeichel, ja go mega lubię, mega lubię i go, i Kaspera, także tutaj prosty wybór, no przepraszam Lingard, ale Beckham. No, Best, wiadomo, George. <laughs> Ale wybór. No kapitan, kapitan i Mason Greenwood, no przepraszam Harry, no ale no <laughs> słaby jesteś ostatnio. <laughs> Nie być kiedyś dobry, no tutaj też prosty wybór Tevez. No, <laughs> kolejny prosty wybór. Kolejny prosty wybór, no idziemy jak tutaj. O, tu, hmm. Nie kojarzę do końca pana po prawej, ale kurczę, w sumie nie wiem, bo wiem, że Macari trochę spędził w United, to były jakieś lata w ogóle dawne, bo on ma teraz koło siedemdziesiąt, a ostatnio mi się jakiś ciekawostka nie mignęła, ale no wybieram go, bo pamiętam, że on długo był w United, też pamiętam, wiem, że był długo w United. No tutaj, sorry Neville, ale no jednak C R siedem. Druga, tutaj powrót do Manchester United nadal jest genialny. E, no, Patrice Evra, tak jak mówiłem, ja go mega lubię. No, Van Persie, Van Persie, tutaj, kurde, ten Edwards, ja go nie kojarzę, ja sobie sprawdzę go, czekajcie. Dobra, z tego co widzę, to nie był nie wiadomo jak genialny, więc wybieram Rashforda, no bo jednak Rashford to jest solidny zawodnik. Tutaj, o kurde, no przepraszam Vidic, ale Rooney to jest na kurczę jeden, jeden z najlepszych zawodników w historii Manchester United i wybieram Wayne'a, Wayne'a Rooney'a, który nie ukrywajmy mógł zrobić większą karierę. Tutaj Rio, Rio Ferdinand, swego czasu chyba największy transfer Manchester United, z Leeds United przechodził. E, także tutaj ciekawe, ciekawe przejście, bo jednak wiecie, to jest rywal. E, tutaj, kurde, Pogba, dobra, ja Pogba nie do końca lubię. Pogba jest głupi czasami. Jest mega dobry, mógłby być jeszcze lepszy, ale no i mimo, że Carrick to jest osoba, którą naprawdę darzę dużym szacunkiem, no to jednak Pogba, aczkolwiek no z bólem to robię. E, I tutaj no Evans to nie był nie wiadomo kto, Brian Robson wiem, że był kapitanem Manchester United, nie pamiętam w których latach, to nie wiem kiedy to było, pewnie jakoś trzydzieści pięć, coś takiego, czterdzieści, coś takiego, nie wiem, więc wybieramy Briana. Dalej mamy Schmeichela i no nie no, Bobby Charlton mimo wszystko, no jednak ma tą złotą piłkę, nie?
Tutaj prosty wybór, George Best. Genialny zawodnik. Wiadomo, pozabojskowe sprawy troszkę gorzej. E, no tutaj, mówię, tego Colemana za bardzo nie kojarzę, on tam, no nie kojarzę, ale wybieram Bruno. Także przepraszam za niewiedzę, ale no zdarza się. No nie, no tutaj prosty wybór. Podobne zdjęcie swoją drogą. E, tutaj, no nie, no Ryan Giggs. Ryan Giggs. I kurde, ciężki wybór. Ej, serio, teraz nie wiem, nie wiem w sumie. To jest ciężki wybór, bo kurczę, York, on był dosyć solidnym zawodnikiem. On, on jest chyba w ogóle z Trinidadu i Tobago państwa, także no dosyć specyficzny kraj. W sensie, no rzadko się zdarza, że dobry zawodnik tam gra. Yy, wiem, że on grał w Aston Villa też. I wybieram chyba Yorka, kurczę. Yy, no tu, o. No. Chyba, chyba Sar, chyba Sar. Edwin naprawdę, no to jest mega dobry bramkarz. Znaczy był. Oj, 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 kurde. Nie no, Becks, Becks jest potężny, był potężnym zawodnikiem. No ale Scholes, kurde, jaki wybór. Dobra, przepraszam fanów Becksa, ale wybieram Scholesa. Tu, nie. Nie, no nie, no błagam, błagam. Co to są za wybory? No wybrałem Rio, dlatego bo go bardziej lubię, ale kurde. Ciężkie wybory, mogliby Rashforda tutaj. Dobra, no tutaj Evra, no. Evra. Też pewnie za trzy lata bym dał e, Rashforda. E, no, Roy Keane. Niektórzy go nie lubią, nienawidzą, niektórzy go kochają. E, tutaj chyba George Best. Chyba George Best. Na boisku był genialny. Złota piłka w końcu. E, tutaj Ryan Giggs. E, no... Przepraszam, Bobby, ale jakoś nie oglądałem cię. Rooney'a widziałem na własne oczy, w sensie na, przez telewizor, yy, na telefonie. No to wybieram Rooney'a, mimo że jednak wiele osób pewnie wybrałoby Charltona. E, tutaj C R siedem. C R siedem. Mm, o kurde. Ciężki wybór w sumie, bo jednak yy, i York, i Pogba, mimo wszystko Pogba, nie wiem, no mógłby być lepszy. No ja nadal mam ten ból, że to mógłby być zawodnik, który wskoczyłby na jeszcze wyższy poziom. Jednak w tym Manchesterze, kurczę, Pogba gra, gra dobrze, no naprawdę dobrze. Pogba też grał więcej dla United. Dobra, wybiorę Pogbę. Ale kurczę, szkoda, że jest tak wysoko Pogba. Nie zasłużył, szczerze mówiąc. Naprawdę nie zasłużył. E, tutaj, dobra, C R siedem, no to jest jednak Cox, nie? No sprawdźcie statystyki. Tutaj Rooney. O, oj. Oj.
Hmm. Dobra, Roy Keane, ze względu na to, jakim był walczakiem, jaki on był, mimo że też y, za wysoko doszedł, uważam. Y, tutaj Giggs, który jak najbardziej zasłużył. O, i to jest wczesny finał, taki chciałem mieć finał. No i tutaj myślałem o tym, nie ukrywam, przed odcinkiem, kogo bym wybrał i wybieram C R siedem. Między innymi dlatego, bo wrócił do United teraz, to raz, a dwa, że pokazuje się z naprawdę dobrej strony. Tutaj wybieram Ryana Giggsa, który w sumie nie był tak fenomenalny jak Ronaldo, ani Rooney, ale jednak to, ile on spotkań grał i w ogóle no, no zasługuje na miejsce w półfinale, może nie w finale, ale wiecie. No i tutaj C R siedem i mamy, mamy zwycięzcę Cristiano Ronaldo, e, czyli obecny zawodnik Manchester United, wygrywa. Mm, no i jak widzicie, jak widzicie, głosy podobne, Ole jak wysoko, zobaczcie, zobaczcie co zrobi, kurczę, czemu tak Ole dał wysoko, no właśnie, Cantona odpadł wcześniej tam z kimś, nie pamiętam z kim, ale no nie, chyba z Rio Ferdinandem i Cantona powinien być wyżej, eee, no ale cóż, ale cóż, Charlton jak nisko, to się zdziwiłem. Chariton, ja szczerze nie kojarzę, żeby tak na niego mówili, więc wydaje mi się, że to może być literówka, eee, ale nie wiem, dobra, w każdym razie Ha, Harry Maguire dwudziesty, Cavani dziewiętnasty, ej, ci ludzie naprawdę, co oni głosują? Cavani dziewiętnasty? Czy to jest zmiennik? I to od roku. E, dobra, no dajcie znać, kto, kto według was jest najlepszym e, zawodnikiem Manchester United w historii. No dla mnie jest to Ronaldo. E, no i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o łapeczkę w górę, subskrypcjach, a ja żegnam się z wami, siema.